Fen, po walce Mateusza Murańskiego ty wyszedłeś do oktagonu i go wyzwałeś. Czy były jakieś rozmowy w ogóle po tym, czy to się tak cicho?
Kurwa, to jest, chłopie, gruby temat, ale dobra, w sumie tak mieliśmy o tym pogadać. Ogólnie był gruby temat związany z menadżerką, która nas prowadziła, Karla Wolska, jest oszustką.
To jest grube, no.
E, był temat bardzo taki... Kurwa, już nawet nie mam tego poukładanego w głowie. E, ona jakby była naszą menadżerką i miała zająć się naklejkami na moje ciało. I tak jakby ty, współpracami, tak, wszystkim.
Wszystkim, współpracami i tak dalej, no.
Było tutaj parę osób, które miało być naklejone przez nich, Bunio, Luka T V i kto jeszcze, Cesarz Narcyz. No, więc jakby ona wszystkimi nimi miała się zajmować. Poleciała w chuja ogólnie z nami, przez to, że właśnie miałem mieć tą walkę z Muranem na Fenie, to ona tak jakby reprezentowała Maluba, ale również mnie. Więc jakby wysłałem ją, żeby po prostu porozmawiała z Murańskim na temat właśnie tej walki, bo Jóźwiak tam nie do końca jakby chciał w końcu iść w te friki. Miał budżet na tą galę, tylko jedną, ale ona się nie sprzedała, więc jednak nie było takiej. Były rozmowy właśnie z Elite M M A i w ogóle po prostu rozmowy o tej walce i oni się kurwa w sobie zakochali, nie? Z tej historii. I zaczęli właśnie po Elite, polecieli w taki sztos ćpania ze sobą, że ona się odłączyła od wszystkiego i olała wszystkich kurwa współpracy.
Serio, no.
Ja jestem w chuj pieniędzy przez nią kurwa w plecy, bo ćpa sobie kurwa dwa tygodnie z Murańskim i Fly Chanel, która miała walkę na Fenie właśnie z Lil Masti, ją pozwała, też w chuja poleciała z hajsem e, i sobie poprzytulała kurwa nie wiadomo jakie kurwa kwoty.
No, jedna z dziewczyn, jedna z dziewczyn ją teraz pozwała nawet. No, to oni teraz siedzą, oni są w Gdańsku, siedzą z Muranem.
Ta, są razem kurwa i ćpają. No. Ale to nie jest to, że teraz mówię, że kurwa podjudzam, bo chcę na przykład walki z Muranem, on tak jakby, tak jakby nie, nawet nie, ja teraz już też nie chcę, no, no, już teraz nie, no, no, no.
Nawet nie, ja bym nie chciała, ja bym nie chciała, żebyś miał walkę z Muranem, mam obrzydzenie do tej osoby, naprawdę nie chciałabym, żebyś nigdy z nim walczył, wyjebane w niego.
Więc tak jakby ja jestem w High League, mam tutaj kontrakt, on jest w Elite, więc tak jakby nie, nie, to nie jest takie podwyższenie, tylko po prostu chodzi o tą właśnie Karlę, która po prostu tak mnie wkurwiła.
Niech się tam bije, nie? Tak, to nie są dymy pod to, żeby była walka, ja uważam, że
Powiem ci, że to jest tak chujowa sytuacja mieć kurwa na tydzień wyjebany, kurwa być przez sponsorów, kurwa to jest tak stresujące. Nie zdajesz sobie sprawy naprawdę, jak to po prostu, po prostu potrafi rozdrażnić, nie?
no, wszystkie projekty nawaliły tak naprawdę, nie? No, no, więc... Yy...
Ja wiesz, ja się wszystko poświęciłem w treningi, wiesz co, pieniądze ładowałem w trenera, byłem naprawdę nastawiony na sto procent na zwycięstwo, no to chciałem, żeby mi się tak jakby właśnie przez te sponsorskie umowy wszystko pozwracało, żeby wyjść na plus, a to takie kurwa kurwisko. Eee, chuj, no zaprzepaściła, nie?
Ciekawe, czy ten ojciec Murańskiego wie, co syn robi teraz przez cały tydzień w Gdańsku. Pozdrawiamy pana Jacka.
No powiem, że to naprawdę, nie, nie mówiłem o tym ani razu, ale wiedziałem, że to trzeba po prostu.
Ja, ja, myśl, ja nawet myślałam się z nim jakoś skontaktować, czy on w ogóle wie, co, co, co syn robi, nie?
Co się dzieje z synem, nie? No.
Teraz, no. Szkoda chłopaka, no ale może się ogarnie.
No jest to trudny temat, ale widziałem, że byliście też w Rzeszowie właśnie na Elicie i no Mateusz Murański wygrał tam dwie walki.
Tak.
Wygrał, no to wiadomo, nie?
No ale ta pierwsza to powiem ci, że decyzja była taka dyskusyjna, wiesz, z Dresikiem.
Tak naprawdę pierwszą przejebał z Dresikiem, a, a drugą Lupa, który nie ma szczęki, ma szklaną szczękę.
Po prostu on jakby z, ogłosili, że z Dresikiem przegrał, no to no głupio by było wychodzić.
Mielonidas, Mielonidas.
E, sorry, Melonidas.
Leonidas.
Bo Lu, Lupa mu tak uszkodził szczękę, że już wydaje mi się, że każdy by teraz z nim wygrał i tylko by poszedł mocniej.
No, głupio byłoby wychodzić, nie? Ewa, Ewa, Ewa tam mówiła, że właśnie też tam słyszała jakieś narady, że no Muran jakby musiał to wygrać, nie?
A, że musiał tam medialnie, no, no. Że przejebał, ale tak jakby ustawili to pod tym ten.